Kamińska Beata. Bądźmy gotowi. Dzieci moje ukochane, bardziej wam do zrozumienia dać nie mogę. Przemawiam głosem Boga Najwyższego, aż sam popadam w trwogę. Kto jeszcze się nie zaczął nawracać, niech czym prędzej zrobi rozrachunek. Kto liczy na przemyt małego grzechu, na koniec dostanie rozczarowanie i smutek. Bądźcie gotowi z czystym sumieniem, w każdej chwili, bo nie znacie tej godziny. Żałujcie za przeszłość, prosząc o wybaczenie. Módlcie się, by wasz grzech został zmyty. Czuwajcie na straży swojego sumienia. Pilnujcie duszy bardziej niż ciała. Do samego końca wytrwajcie w wierze, choćby wasza zlękniona osoba zadrżała. Jeśli już się umocnicie, nie spoczywajcie, by szatan znów nie zaatakował. Pomóżcie bliźniemu odnaleźć tę drogę, by każdy z was równe szanse na życie miał.